Wyższa Szkoła Logistyki, pierwsza w Polsce uczelnia logistyczna. Film dydaktyczny opracowany w ramach projektu Wielkopolska musi wiedzieć. Transport towarów koleją. Transport intermodalny. Film zrealizowany we współpracy z firmą CargoSPED. Wielkość, zakres i zasięg transportu są jednymi z głównych czynników determinujących poziom rozwoju gospodarczego kraju. Jednocześnie rozwój infrastruktury transportowej bezpośrednio przekłada się na wzrost P K B oraz konkurencyjności kraju. W Polsce transport odbywa się głównie drogą lądową, samochodami lub pociągami. Infrastruktura kolejowa jest relatywnie dość dobrze rozbudowana, niestety równocześnie na wielu odcinkach jest w bardzo złym stanie technicznym. Rozwój infrastruktury drogowej nie nadąża za potrzebami gospodarczymi i społecznymi. Nadal brakuje dróg szybkiego ruchu, a wiele istniejących szos wymaga napraw i remontów. Potrzeby w tym zakresie zamiast maleć, narastają. Pod względem wyrażanej w tonach wielkości przewożonych towarów transport kolejowy jest drugą po transporcie drogowym gałęzią transportu w Polsce. Wykorzystywany głównie do masowych przewozów towarowych oraz transportu osobowego jest mocno niedoinwestowany. Ostatnia znacząca inwestycja, centralna magistrala kolejowa, zrealizowana została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Kolejnych ponad dwadzieścia lat to stagnacja, a nawet regres infrastruktury, dokonywane nakłady nie pokrywały bowiem nawet bieżącego zużycia. Pełen monopol na tym rynku przełamany został dopiero po przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej. Dostosowanie się rynku do pełnej konkurencji następuje jednak bardzo wolno. Szansą dla transportu kolejowego staje się obecnie nie tylko polityka państwa, ale również Unii Europejskiej. Polska zobowiązała się w traktacie akcesyjnym oraz międzynarodowych umowach do modernizacji linii paneuropejskich korytarzy transportowych. Przyjęty w sierpniu dwa tysiące ósmego roku plan dla transportu kolejowego w Polsce do roku dwa tysiące trzydziestego zakłada lepszą efektywność ekonomiczną kosztów do nakładów oraz znaczący wzrost potencjału przewozów kontenerowych, których udział w Polsce jest zdecydowanie niższy niż w Unii Europejskiej. Transport intermodalny należy rozumieć jako przewóz ładunków z użyciem różnych gałęzi transportu w tej samej jednostce ładunkowej na całej trasie przewozu, od nadawcy do odbiorcy, na przykład w kontenerze jako tak zwanej intermodalnej jednostce ładunkowej.
Przewozy intermodalne w Europie Zachodniej są obecnie jedną z najdynamiczniej rozwijających się form transportowych i stanowią średnio około piętnaście procent w ogólnej masie przewozów kolejowych. W celu realizacji przewozów intermodalnych w skali międzykontynentalnej coraz częściej rozważane są możliwości większego wykorzystania kolei. Przykładem jest magistrala transsyberyjska, która jako odgałęzienie linii magistralnej transazjatyckiej nie jest obecnie w pełni wykorzystanym mostem lądowym łączącym gospodarki Azji i Europy. Jednak większość przewozów towarowych pomiędzy Europą i Azją odbywa się drogą morską. Ponad tysiąc dwieście europejskich portów obsługuje w imporcie i eksporcie trzy i pół miliarda ton towarów. Transport intermodalny w Polsce jest zyskującą na popularności formą przewozu ładunku. Dzieje się tak przede wszystkim dzięki nowym, dużym przedsiębiorstwom prowadzącym interesy na całym świecie, które lokują swoje fabryki lub magazyny dystrybucyjne w Polsce. Duże koncerny poznały zalety tej formy transportowania ładunków i bardzo często zachęcają swoich kontrahentów do korzystania z niej. W ciągu ostatnich lat zauważalny jest stały, dynamiczny wzrost obrotów kontenerowych w Polsce.
Aktualnie znajdujemy się na terminalu w Kobylnicy. Terminal kontenerowy jest przykładem infrastruktury punktowej, w odróżnieniu od infrastruktury sieciowej, która jest w naszym tle. Terminal kontenerowy łączy transport kolejowy i drogowy. Z jednej strony przyjeżdżają tutaj na platformach kolejowych kontenery i są przeładowywane na samochody i odwrotnie. Samochody przywożą kontenery, które są przeładowywane na odpowiedni typ wagonów platform. Terminal, na którym się znajduje, wykorzystuje trzy tory, które są torami bezsieciowymi, bez sieci trakcyjnej, ponieważ posługujemy się tutaj urządzeniami dźwigowymi samojezdnymi, które nie mogą pracować pod siecią trakcyjną. Ze względu na dość wąskie usytuowanie tego terminalu nie mieliśmy możliwości zastosowania innego typu przeładunków. Mam tu na myśli suwnice bramowe. W terminalach portowych oraz w terminalach lądowych, które mają dużą powierzchnię, stosujemy suwnice bramowe jako najbardziej optymalny sposób przeładunku pionowego. Terminal, na którym znajdujemy się, ma długą ładownię, ponad trzysta pięćdziesiąt metrów i niestety bardzo wąską, piętnaście metrów szerokości. Stąd możemy tylko dokonywać przeładunki za pomocą dźwigów samojezdnych. Mamy ich tutaj dwa, które są czynne i mogą każdy przeładować kontener o masie do czterdziestu pięciu ton. Kontenery, które tutaj przewijają się przez ten terminal, są różne, od kontenerów dwudziestostopowych, tak zwanych tank kontenerów, w których są ciekłe surowce bądź substancje chemiczne, po kontenery trzydziestostopowe open-topy, które też tutaj widać, aż do czterdziesto- i czterdziestopięciostopowych kontenerów high cube, typowych morskich boksów.
Kontener uniwersalny ogólnego przeznaczenia. Stalową konstrukcję kontenera stanowi podstawa i słupki narożne. Ramę buduje się wzdłuż belek nośnych, belek i dźwigarów poprzecznych. Na podłodze i ścianach wewnętrznych kontenera znajdują się uchwyty do mocowania ładunku. Kontener z otwartym dachem. Kontenery z otwartym dachem przeznaczone są głównie do przewozu ładunków przekraczających wysokość kontenera standardowego, ładowanych od góry, na przykład dźwigiem, lub których nie można załadować do standardowego kontenera przez drzwi ze względów manipulacyjnych. Kontener chłodniczy. Kontenery chłodnicze służą do transportu ładunków wymagających stałej temperatury. Ściany mają konstrukcję przekładową wypełnioną pianką poliuretanową. Jednostka chłodząca podtrzymuje automatycznie stałą temperaturę w przedziale od około plus dwudziestu pięciu stopni do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Kontener cysterna. Kontenery zbiornikowe przeznaczone są do transportu płynnych chemikaliów lub cieczy pitnych. Zbiornik z całym oprzyrządowaniem umieszczony jest w ramie uniwersalnego kontenera dwudziestostopowego. Według norm I S O najmniejszym kontenerem jest jednostka klasy jeden C o długości dwudziestu stóp, maksymalnej ładowności około dwudziestu ton i kubaturze wewnętrznej trzydziestu metrów sześciennych. Największym kontenerem jest kontener typu jeden A A o długości czterdziestu pięciu stóp, ładowności ponad trzydziestu ton i kubaturze około siedemdziesięciu sześciu metrów sześciennych.
Generalnie kontenery rozróżniamy ze względu na sposób przeładunku na dwie kategorie. Kategoria pierwsza ogólnie stosowana, czyli kontenery, które mają ramę i naroża, dzięki którym szpreder urządzenia przeładunkowego może je chwycić w górę, oraz kontenery typu open top, które nie mają górnych naroży i są chwytane przez dolny podchwyt, odpowiednio oznakowany żółtym kolorem i wzmocniona konstrukcja kontenera. Istota transportu intermodalnego leży w tym, aby kontenery pokonywały jak najdłuższy odcinek transportem kolejowym, a najkrótszy do samego odbiorcy transportem drogowym. Otrzymujemy tutaj kontenery z dużych portów europejskich typu Antwerpia, Rotterdam, jak również z Ludwigshafen, Duisburga i innych portów. Natomiast wysyłamy kontenery również, również w tych samych kierunkach. Odcinek kilkuset kilometrów kontener pokonuje na platformie kolejowej i możliwie najkrótszy odcinek samochodem drogowym dostarczamy kontener do odbiorcy.
Za pomysłodawcę idei wykorzystania kontenera w transporcie ładunków uważa się Amerykanina Malcolma McLeana. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku cały swój majątek zainwestował w przebudowę tankowca na pierwszy w świecie kontenerowiec. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku statek ten, nazwany Ideal X, wypłynął w swój pierwszy rejs z ładunkiem trzydziestopięciostopowych kontenerów z Newark do Houston. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Komitet Techniczny I S O T C sto cztery opracował następującą definicję kontenera. Jest to urządzenie transportowe trwałe o konstrukcji gwarantującej wielokrotne użycie. Budowa jego umożliwia przewóz jednym lub wieloma środkami transportu bez konieczności przeładowywania zawartego w nim ładunku. Jest odpowiednio wyposażone w celu ułatwienia mocowania, manipulowania oraz przeładunku z jednego środka transportu na drugi. Konstrukcja umożliwia łatwy załadunek i rozładunek towarów. Dynamiczny rozwój branży doprowadził do powstania w dwa tysiące szóstym roku największego na świecie kontenerowca Emma. Jego wymiary to prawie czterysta metrów długości oraz pięćdziesiąt sześć metrów szerokości. Pojemność jednostki wynosi czternaście i pół tysiąca T E U, czyli ponad siedem tysięcy czterdziestostopowych kontenerów. Ciągły wzrost ilości przewożonych towarów i ogromne zapotrzebowanie na usługi przewozu towarów w kontenerach spowodował, że w dwa tysiące dziesiątym roku na świecie było ponad siedemnaście milionów kontenerów, a stocznie mają liczne zamówienia na coraz większe kontenerowce o ładowności powyżej piętnastu tysięcy T E U. Rozbudowywane są morskie terminale kontenerowe.
Niestety sieć terminali kontenerowych w Polsce jest jeszcze relatywnie słabo rozwinięta, dlatego musimy pokonywać często większe odcinki transportem drogowym. Transport intermodalny i kolejowy w ogóle jest uznawany za najbardziej ekologiczny transport, jakim możemy się posługiwać. Mówi się żartobliwie w naszym środowisku, że transport drogowy to przekleństwo ludzkości. Także wyjściem naprzeciw wielu oczekiwań jest właśnie transport intermodalny.
Polski rynek kontenerowy jest elementem układu światowego, co niesie ze sobą zarówno korzyści, jak i potencjalne niebezpieczeństwa. Jednak w Polsce niekorzystne relacje dla transportu kolejowego wynikają przede wszystkim z niedoboru nowoczesnej punktowej infrastruktury logistycznej oraz ciągle bardzo wysokich kosztów dostępu do infrastruktury kolei w porównaniu z transportem drogowym. W ostatnich czterech latach liczba terminali przeładunkowych wzrosła z dziewiętnastu do dwudziestu sześciu. Dalsze są planowane. W dobie rozwoju logistyki międzynarodowej koniecznością staje się dalszy rozwój intermodalności procesów transportowych, co z pewnością ułatwi pokonywanie różnic systemów transportowych i ich integrację.